Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha 3-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Otwieram dyskusję i głos zabierze pan poseł Roman Kaczor w imieniu klubu Platforma Obywatelska. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W imieniu Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej pragnę przedstawić stanowisko klubu w sprawie 10 poprawek wprowadzonych do ustawy o zmianie ustawy o Policji oraz niektórych innych ustaw przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej przyjętych w uchwale dnia 5 sierpnia 2010 roku. Ustawa o zmianie ustawy o Policji oraz innych niektórych ustaw uchwalona przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej 8 lipca 2010 roku ma na celu dostosowanie do prawodawstwa polskiego decyzji Rady w kwestiach intensyfikacji oraz wdrożenia współpracy transgranicznej, szczególnie w zwalczaniu terroryzmu i przestępczości transgranicznej, a także w kwestii usprawnienia współpracy pomiędzy specjalnymi jednostkami interwencyjnymi państw członkowskich Unii Europejskiej w sytuacjach kryzysowych. Proponowane rozwiązania pozwolą uregulować kwestię współpracy Policji i Straży Granicznej z organizacjami i instytucjami Unii Europejskiej. Kolejną ważną kwestią, którą reguluje ustawa, jest udział Policji i Straży Granicznej we wspólnych działaniach oraz operacjach poza granicami Rzeczypospolitej Polskiej na terytorium innego państwa członkowskiego Unii. Senat Rzeczypospolitej Polskiej uchwałą z dnia 5 sierpnia 2010 roku proponuje wprowadzenie do ustawy o zmianie ustawy o Policji oraz innych niektórych ustaw 10 poprawek. Spośród 10 proponowanych poprawek przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej 8 poprawek jest o charakterze redakcyjnym, polegającym na skreśleniu, dodaniu lub zmianie wyrazu. Dwie poprawki są o charakterze merytorycznym. Komisja Administracji i Spraw Wewnętrznych na posiedzeniu 6 sierpnia 2010 roku rekomenduje przyjęcie wszystkich poprawek przez Wysoką Izbę przyjętych przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej w dniu 5 sierpnia 2010 roku. W związku z powyższym Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej Rzeczypospolitej Polskiej wnosi o przyjęcie wyżej wymienionej ustawy wraz z wprowadzonymi poprawkami przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie panu posłowi.